E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek Silent Hill dwa. No więc cóż, e, przecięliśmy tutaj ten, to, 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 to i nie wiem po co, ale no, przecięliśmy i trzeba iść dalej, prawda? I trzeba Marię uwolnić, bo ona jest uwięziona i generalnie to jest dupa, więc trzeba coś z tym zrobić. No. Pokaż, bo ja cię nie widzę, gdzie ty jesteś. Wyjdź no. Dobra, tak. Nie widzę, gdzie te gówna są. Ale jak pierdzielne, to zabiję. Czekaj, gdzie to łazi? Elo! O, masz. Baw się. I co, to tyle? Kurde, ta walka teraz to jest banalna, nie? Się wydaje. No to jest takie tylko pstryknięcie palca i to gówno ginie. Ale fakt faktem to jest taka broń, że ja to się nie dziwię, że to gówno ginie. No jakby normalna rzecz, prawda? Idziemy. I. No. Chodź. Podejdź, no nie bój się. Gdzie jesteś? Jakby obrotność mojej postaci z tą bronią jest taka dwa na dziesięć, dlatego... No. Podejdź no bliżej. Fonfel! Ty, on chyba tak coś nie kontaktuje, chłopak. Wezmę mu, pomogę. O! Teraz to wsiadło. Co prawda mnie ugryzł, ale... Ale poszedł na hita, no to, to, to na pewno. Dobra, aha, jesteśmy nadal w dupie jeszcze, dobra. Moment, zmienię sobie na tą broń, którą powinienem mieć, czyli tą. Wyprostuj mi kamerę. Wiecie, bo ja chcę sobie, chcę się przyzwyczaić do uderzania tym. To jest, to jest tak... To jest fajne, bo to... Wiecie, zamachujesz się raz, bum! Koniec. <laughs> To jest świetna broń. E, jeszcze w dół trzeba, można pójść tutaj. Uff. Ej, to takie nasty rzeczy tutaj się dzieją, ja patrzę. Padzie, dlaczego mi umierasz? Ja nic ci nie zrobiłem. Czekaj, to tędy można jeszcze do na dół pójść. Się zastanawiam po co, no ale dobra. No bo czymże byłby poziom bez odbiciaków, nie?
Alo! Fellows! Czekaj, gdzie oni są? Ich cholera nie widzę nawet. Jest taka beznadziejna kamera, że weź. Alo! Fonfel! Kurde, on mi ucieka. Te! dwa na dziesięć to ostrze takie, że ciężko będzie nim trafiać i myślę, że to beznadziejna robota będzie. Ono jest dobre, ale jak tak pierdzielnąć raz, a porządnie i, i wyjść, nie? To wtedy to tak, ale ja chyba nie będę jednak tego używał. Starałem się nauczyć tym walczyć. Śmiesznie jest jak trafisz, bo to koleś składa się od razu jak leżak, ale no... No niepraktyczne, cholernie niepraktyczne. Aczkolwiek fajny artefakt, nie? Dobra, za rogiem tu trzeba... Jakie dziwne te lokacje są w ogóle, what the hell. Na, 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 tutaj jest jakieś przejście. Tutaj byłem, czy to gdzie indziej byłem? No. Mam cię. Fąfel. Leżysz. No mnie musiał ugryźć. Sfel. Czekaj, po prawej stronie, da? Da. Ej. Fąfel. Bam! Raz. Bam! Dwa. Ja wiem, że mój komentarz nie jest jakiś turbo ciekawy, ale za bardzo się skupiam na tym, żeby ich zabijać tak, żeby życia nie tracić. Więc no well. Dobra, tu mamy jakieś też ciekawe rzeczy interesujące. Znowu w dół? Ej, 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 halo, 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 panowie, koledzy, przyjaciele, co tu się dzieje? Trochę za bardzo w dół chyba schodzimy. Takie mam dziwne wrażenie. Znowu dostałem bęcki. Dobra, teraz już dostaniesz na ryj. Koniec. Skończyło się babce sranie. Czekaj, bo następne gówna idą.
No i nie widzę, gdzie one są. To jest tak wygodna kamera, że nigdy nie widać, gdzie one są. Dobra, giń. Pasuje ten jeszcze. Przeładuj. No i giń wreszcie. Dziękuję ci bardzo serdecznie. To teraz może zajmiemy się tym, co powinienem. O, ty na bieżąco mapę rysujesz, Fąfel, ty to dobry jesteś w sumie. Nie ma tak, że wiecie, że na początku dostajesz całą mapę i, o, i, i fajnie, tylko, tylko no to tak trochę przemyślane jest bardziej. I czekaj, tutaj jest teraz do... Ej, już się pomyliłem. <laughs> Znaczy pogubiłem, nie pomyliłem. Już w zasadzie to nie pamiętam połowy lokacji, gdzie byłem. Tu jeszcze jakieś przejście jest. Też jakaś drabina w górę będzie? O, patrz, jednak nie. Tu jakieś dziwne rzeczy są, jakieś żarówki. Oho. Generalnie to nie wiem, o co tu chodzi. Dziwne pomieszczenie, ale no dobra. Poszliśmy tam, to pewnie trzeba tutaj teraz pójść tą tam ścieżką. Te, takie dziwne pomieszczenie trochę, no ale dobra. Niech tam już będzie. Mm. Momencik, ja muszę tutaj pójść chyba tutaj. Tak, tak strzelam, no bo tych dróg jest różnych teraz od cholery i ciężko się w tym połapać. Ja już się dawno pogubiłem. Dobra, czekaj, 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 teraz. E, James, jak przeładowujesz, to możesz... To można z tobą gadać, czy nie bardzo? Weź. Dobij. Fuck. Dobij. Dziękuję ci. Boże, naprawdę... Ja już wiem, na czym to polega, znaczy w sensie o co tutaj chodzi, że teraz będę strasznie dużo zasobów tracił i dlatego wcześniej zebrałem dużo. Znaczy dostałem dużo. Naboje do pistoletu. Fajnie, że dostaję naboje do pistoletu. Inna kwestia, no ta, jeszcze mamy limbo, dobra. Inna ciekawsza kwestia... Znowu jest kurna zejście w dół, o co tu chodzi? Dobra, do przodu. Tup, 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 tup. Ej, halo!
Dobra, no to tutaj to może już w ten sposób to się nie bawmy, co? To, to może wróćmy. Jezu Chryste, naprawdę on? Dobra. Drugie podejście. Skoro on tam jest, to trzeba pewnie gdzieś tutaj pójść. Tak strzelam. Albo go ominąć, to też jest jakaś opcja. Dobra, wejdziemy na górę. Ty, no jest kartka do zapisu. Jakiś to chyba sens ma, bo gdzieś poszedłem tam, gdzie chyba trzeba iść. Ale ten piramidogłowy naprawdę utrudnia mi życie konkretnie. Ciekawe faktycznie, czy da się go zabić. Labirynt. To jest nawet podpisane, kuźwa, labirynt. No to świetnie. Dobra, mm, mamy tu jakieś te... Mimo tego, że mam mapę, to gówno ta mapa daje, bo jest góra, dół, góra, dół, jest masakra. Na podłodze leży gazeta. Jest ubrudzona czymś przypominającym krew i częściowo nieczytelna. A co tu jest właściwie na tej gazecie? Ciało mężczyzny zidentyfikowanego później jako Thomas O. coś tam Drwal, lat trzydzieści dziewięć, odnaleziono zostało jego coś tam twarzą do góry. Żał. Prawdopodobnie przyczyną śmierci były wielokrotne rany kłute zadane ostrym narzędziem w okolice gardła oraz po lewej stronie klatki piersiowej. Szacuje się, że zgon nastąpił między godziną dwudziestą trzecią a trzydzieści minut po północy. Ze względu na ślady walki w pokoju oraz brak narzędzia zbrodni, policja przypuściła morderstwo. Wszczęto już w związku z tym dochodzenie mające w celu zidentyfikowanie i pojmanie sprawcy. Ponadto biorąc pod uwagę, że z miejsca zdarzeń... Z miejsca nie zniknęła gotu-, nie, z mieszkania nie zniknęła gotówka ani inne kosztowności, a sam pa... Yy, coś tam, pan... coś tam, no ten koleś znany był z pijaństwa i przemocy, przypuszcza, przypuszcza się, iż motywem ym, nie był rabunek, a raczej y, coś tam ma czynienia z, z zbrodnią w afekcie może? Że ze zbrodnią w afekcie? Być może. Długi korytarz. To też jest limbo? Tak się zastanawiam, gdzie by, co by było, jakbym poszedł gdzieś w jakieś inne korytarze. Jezu Chryste, co tam się dzieje? Biegnij, biegnij.
O, czekaj, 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 nie, on mnie ssie, on mnie ssie, o nie, zostaw mnie, zostaw mnie, o ty kurde. No fucking hell, miałeś teraz strzelić, a musiałeś tą amunicję wyciurkać. Ty, padłem, ale to ma sens. Powinienem chyba użyć tego. Czegokolwiek. Mam pierwszy raz, bo to jest moja pierwsza śmierć w tej grze, więc jest wesoło dosyć. Kontynuuj. Pierwsza moja śmierć, więc kurde, ale dopiero na tym etapie gry to już i tak jest nieźle, nie? Tak mi się wydaje. Dobra. No, zostaw mnie! Ty ciurko je... No nie. Czekaj, ile życia? Dobra, życie jest jeszcze spoko. Ale dosyć ładnie to życie mi koleś zdejmuje, więc muszę uważać. Dobra, nie, widzę, że to nie będzie w taki sposób takie proste. Mogę, możesz to przeładować po prostu? Aha, czyli lepszą opcją jest w sumie wejście w menu i przeładowanie. Dobra, puść mnie, geju! Za łeb mnie trzyma. Co ty? Puścisz mnie wreszcie? Dziękuję ci serdecznie. No strzeliłem ci w ryja, o co ci chodzi? A im jest się. Ty, no naprawdę, to jest jakaś masakra. Zostaw mnie! No i zobacz, dostaję bęcki i nic z tego nie robi, tylko co jakiś czas się położy na ziemi. Ej, dobre to jest. Trzecia apteczka. Fajnie. Umrzyj! Albo nie, ja mam pomysł. To jest przeładowane, ten sztucer? Sporo czasu. No i tyle. Zsij! No. No za kurna gówno chodzi po ziemi.
Are you okay?
Angela, relax.
Don't order me around!
I'm not trying to order you.
So what do you want then? Oh, I see. You're trying to be nice to me, right? I know what you're up to. It's always the same. You're only after one thing.
No, that's not true at all.
You don't have to lie. Go ahead and say it. Or you could just force me. Beat me up like he always did. You only care about yourself anyway. You disgusting pig.
Angela.
Don't touch me! You make me sick. You said your wife Mary was dead, right?
Yes, she was ill.
Liar! I know about you. You didn't want her around anymore. You probably found someone else.
That's ridiculous. I never.
No znowu stoisz sam jak cipa. No babka, po prostu uratowałem tą babkę przed nie, rychłą śmiercią. A ona i tak to ma w dupie i nie podziękowała ani B, ani my, ani H W D. No nawet, no kurde. Ale dobra, wiecie co? Jedna zasadnicza rzecz. Trzy apteczki straciłem, a to jest sporo, sporo za dużo. Więc może my po prostu się wrócimy, użyjemy sztucera od razu i nie będziemy się z tym bawić, co? Z tym gównem. No nie poszło mi lepiej, niepotrzebnie to powtarzałem, bo poszło mi jeszcze gorzej, ale no trudno, już niech tam będzie. Ile jak mamy z życiem? No z życiem mamy tak dwa na dziesięć, to się może uleczę ze dwa razy. Pasuje w ten sposób. Kurde, że mam taki orientacyjny tylko pasek życia, to mi trochę działa na nerwy, no ale trudno. Czekaj, sztucer, weź to przeładuj. O, dobra. I jak teraz jest z amunicją? Tutaj w... Ty to przeładowałeś? Przeładowałeś, dobra. Jeszcze weź to przeładuj sobie tam na boku.
Na pewno żeś przeładował? Chyba żeś przeładował. No nie, mam nadzieję. Dobra. Wyjmiemy sobie to, żeby się już z tym nie bawić. A ty nie chciałaś tego noża swojego, co ci tam przechowywałem, czy cokolwiek, whatever? Nie wiem, bo ona jakaś taka trochę dziwna jest, taka... Taka nietypowa ta laska. Wszędzie gazety, na ścianach, na podłodze. Nie wydaje mi się, że było... Choć jedna ma dzisiejszą datę, trochę to dziwne. A może tutaj sprowadza ten wymiar Silent Hill, po prostu sprowadza różnych ludzi do tego wymiaru i ten, i, i generalnie Funfel to jest w ten sposób, że, że ten, że to da, każdy człowiek to tam dodatkowa gazeta, czy coś takiego. W sumie przyznasz, że to w sumie ma sens, więc no jakby... No. Dobra, cofnijmy się. Nie czuję się bezpiecznie w tym pomieszczeniu, więc po prostu odpuśćmy sobie na razie. Ja nie, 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 odpuśćmy sobie. Po co się pchać? W zasadzie ja na pewno będę musiał tam wejść, bo tam jest pewnie jakaś łamigłówka czy whatever, ale... A tu są tylko szubienice. Mhm. Z sufitu zwisa pętla, pociągniesz... Aha, to tam jest wzornik w tym. To jest... Raz, dwa, sześć pętel jest. Czyli trzeba pewnie pociągnąć za te, co są tam w tym. A co tu jest napisane na tych kartkach? Notice. Pomóc ci tu może jedynie ten bezgrzeszny. Pomyl się i pociągnij za linę winnego, a nagroda spłynie na ciebie w najcudowniejszej, dziwacznej postaci. Pomóc ci tu może jedynie ten bezgrzeszny. Aha. Pomyl się i pociągnij za linę winnego. Czyli muszę za linę tego, co jest niewinny, pociągnąć. Cokolwiek to kuźwa znaczy, nie? No dobra, mamy sześć lin w zasadzie. Czyżby te drzwi były zamknięte? Nie, otwarte są. Dziwne. Ale dobra. Zobaczmy, co ja tutaj właściwie mogę zrobić. Co to jest? Za cholerstwo. O, kajdanki. Trochę mi się ta kojarzy. Sybil z jedynki, <laughs> jeśli chodzi o te kajdanki. No to cóż. No to trzeba się wrócić, popatrzeć na te trupy. Tylko jak ja mam ogarnąć właściwie, który jest winny, a który nie? To będzie dosyć ciekawa opcja, więc po prostu zobaczmy może. Jego twarz przykrywa kawałek papieru, coś jest na nim napisane. Człowiek ten został powieszony za oszustwo. Sprawiedliwości stało się zadość. To jest oszustwo, dobra. Tutaj co? Eee, za podpalenia. Dobra. Tutaj za porwanie. Dobra. Za morderstwo. Okej.
Yy, za kradzież. Ta tutaj pani? Halo? Podrabianie banknotów. Ona nie ma z tyłu ten? Coś takiego ciekawego? O. Powiem wam, że dosyć taka nietypowa atmosfera panuje w tym pokoju. Ale cholera, cholera jedna wie, kto ma być winny, a kto nie. Trochę to będzie ciężkie do badania, przyznacie. Podrabianie bank... Co tu jest takie ten... Czekaj, winny, niewinny. Tutaj może zobaczmy. Porwanie. Podpalenia. A ten? Oszustwo. Może tu? No kurna, zastanawiam się. Mógłbym w sumie na pałę pociągnąć tą linę za podrabianie bankrotów. Kradzież. Morderstwo. To morderstwo to na pewno nie, no bo ten koleś to wow. Ty co? Porwanie. A tu? Podpalenia. Oszustwo. Może za tą linę pociągnąć? Kurna, no nie wiem. Wiem, że cokolwiek trzeba zrobić, bo tak to do przodu się nie posuniemy. Więc co? Więc ja może tak sobie ten wezmę, zapiszę grę. A, no tutaj, niech będzie tutaj. W tym labiryncie. W zasadzie tam chyba jeszcze jakaś inna droga była, ten piram-, piramidek i w ogóle. A tak teraz kminie właściwie, czy tam można było coś cokolwiek tam... Czy tam było jakoś ten... A to, to co to? Trupy, a tu jeszcze jakieś coś innego jest. Trupy, trupy, na drzewie wiszą. Ilu z tych trupów twe oczy naliczą? Język posiniał, a twarz poszarzała. I ja patrz, jak każdemu się głowa bujała. Pierwszy, gdy rzeźnika zabił, na patelce go przyprawił. Podał gościom jak przystawkę, na życzenie dał dokładkę. Czyli morderca. Dobra. Drugi śmiechem, cukierkami łapał dzieci ulicami. Panów w niesmacznych ubraniach na posługę je naganiał. Dobra, trochę się nie rymuje. Inny się do domów wkradał, złodziej z niego był nie lada. Raz pragnienie piwem studził, rano w celi się obudził. Malarz z umiejętnościami próbował się z, fałszywi-, z fałszywkami, lecz deszcz wielki raz go złapał, świeży tusz z banknotów skapał. Z myślą zysku dość szybkiego zabrał złoto, co nie jego. Nikomu się tym nie chwalił, ciemną nocą się oddalił. Trzy chałupy z dymem puścił, szeryf za to nie odpuścił. Gdy się w mieście obcy zjawił, to go szeryf niemal zabił. Trupy, trupy na drzewie wiszą, ilu z tych trupów twe oczy naliczą? Sześć stóp wzdłuż, ich sześciu wszerz, ściskaj pętlę i ty też.
To taka ewidentna łamigłówka, prawda? Mhm. Tylko teraz tak kminie właściwie. O kim nie wspomniał ten typek? Znaczy ten typek, ta łamigłówka o czym nie wspomniała. Muszę sobie to chyba zapisać w jakiś sposób. W jakiś taki sposób, żeby to wszystko odczytać i to ogarnąć, ale no, no właśnie. Dajcie mi chwilę, ogarnę, o czym jeszcze nie było tam wspomniane, dobra? Tylko teraz tak kminie. Te pomieszczenia są tak w taki dziwny sposób ułożone. Czy to na pewno będzie ta pętla lewa od góry, czy to nie będzie przypadkiem jakaś troszeczkę inna, na przykład w innym końcu? Ale no załóżmy, że to jest ta pętla, co mi się wydaje, czyli to będzie o ta. Ale najpierw to jeszcze tak, z racji tego, że gra mnie pyta łaskawie, czy ja faktycznie chcę za to pociągnąć, to ja sobie <laughs> jeszcze zapiszę grę. Nie chcę później grzmocić jakoś, wiecie, pół godziny do tego momentu, więc po prostu pociągniemy za to. Tak. E. Tak jakby trochę kurna cicho jest. I jak minie, czy to ja dobrze zrobiłem, czy źle zrobiłem? He. Nie no, nic się w tej kwestii nie zmieniło, nadal są kajdanki. Ja mam się pomylić, czy nie? Czekaj, a da się to linę jakoś odciągnąć? Aha, faktycznie, no pad oczywiście mi ogłupiał. Tak, pociągnę za nią. No i nic. Dobra, a pociągnę za następną jeszcze. Pociągniemy za wszystkie w sumie. Ciekawe, w którym momencie zdechnę. Dobra, wiecie co, ja to nie kminię na dzisiaj. <laughs> Zajmiemy się tym w następnym odcinku, będę kminił, tak może coś tu wynajdę. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.